Radę z telewizją, a dostaniesz maskotki w prezencie. Dodatkowo pakiety telewizyjne. Nie umie oprzeć się jej urokom? Chodź, coś ci pokażę! Maszaj, nie dzieć! Codziennie o 20.00! Zbuduj wielką, żółtą ciężarówkę Lego. Załaduj klocki. OKAY AL 경찰 OKAY AL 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 Mogłabym cię powstrzymać, ale lepiej spróbuj! Posłuchaj swego serca, co ci mówi!